Hejka, z tej strony Kasia, Katka Vlog i witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujcie sobie herbatkę czy kawę, cokolwiek, bo będzie to jeden z luźniejszych odcinków na moim kanale, a będzie to Q and A. Q and A bardzo, bardzo dawno nie było, a co chwilę dostaję pytania, które się powtarzają i pytałam się o Was o tym na Instastory, dlatego ja dziś jestem w bluzie z herbatką i z misiami swoimi, <laughs> także nie będę przedłużać, zacznę odpowiadać na Wasze pytania. Dobrze, moi drodzy, ja się oparłam, tutaj przywitajcie Gustawa, wielkiego mojego miśka, także zaczynamy. Opowiesz coś o kierunku psychologicznym w liceum, bardzo mi zależy. Bardzo było dużo o to pytań o moją szkołę, jestem w szkole na Jedności, w liceum dokładnie, e, e, imienia Stanisława Lema, <laughs> na kierunku psychologicznym. I mam teraz rozszerzony polski w pierwszej klasie już, a biologię i W O S będę miała rozszerzony w drugiej klasie. Powiem Wam, że sama nie wiem, jak to będzie. Na razie mam jeszcze wszystkie przedmioty. W drugiej klasie odejdzie mi połowa przedmiotów i będę tak jakby rozszerzać rozszerzenia. Em, no i powiem Wam, że nie wiem, czy wiążę z tym przyszłość, ale na pewno to mi się przyda, bo każdy, kto ze mną rozmawiał, powiedziałby mi, że, y, mogłabym zostać psychologiem. Y, mam jeszcze certyfikat mediatora, bo przeszłam takie, y, że tak powiem, ko-, jak to się mówi? Zapomniałam. No ale mam ten certyfikat i w sumie wszystko się okaże. Ciężko mi jeszcze coś powiedzieć. Na razie trafiłam na fajnych nauczycieli, fajną klasę, także ja jestem osobiście zadowolona. Jeżeli myślicie, e, nad tym, żeby mieć na przykład w drugiej klasie praktyki w przedszkolu, to, to takie my będziemy mieli. Masz do siebie dystans? Zdecydowanie tak. Wydaje mi się, że mam do siebie dystans i na przykład na TikToku nagrywam komedii i takie smutniejsze, i takie zwykłe rzeczy, także w tym akurat nie ma problemu, jeżeli chodzi o siebie i o swój dystans do wszystkiego. Nie będę robić, y, jeżeli się na przykład potknę, to nie będę z tego powodu płakać, tylko po prostu się będę z siebie śmiać. Bo każdemu człowiekowi przydarzają się gorsze chwile, gorsze sytuacje i trzeba podchodzić do tego, e, że tak powiem, optymistycznie. Jestem raczej optymistką, także mam ten dystans do siebie. Chciałabyś połączyć swoją przyszłość z YouTube? Tak, zdecydowanie tak. E, będę szła na studia, em, Media Working i to nic nie jest związane z psychologią, ale, e, właśnie z mediami społecznościowymi. Czy jesteś zadowolona ze swojego życia? Jakbyś miała możliwość, to zmieniłabyś jego historię?
Czy jestem zadowolona ze swojego życia? Po części tak, po części nie. Bo w sumie nie wiem, jakby to było, gdybym nie nagrywała. Nie wyobrażam sobie swojego życia bez nagrywania na YouTubie, pokazywania się w internecie, bo szczerze Wam powiem, lubię to robić i lubiłam to robić, interesowałam się jednak, dlatego tak jakoś się moje życie potoczyło i nie chciałabym go zmieniać, bo wiem, że nie byłabym tą samą Kasią i szczęśliwą osobą też bym nie była, bo wiele osiągnęłam dzięki Wam i mam Was. I gdyby mnie nie było, to wy byście mnie nie poznali, a ja nie poznałabym Was. Kiedy drugi odcinek Kasia za kierownicą? Tamten był mega. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze jeden taki odcinek, to pod tym filmikiem zostawcie tysiąc łapek w górę i nagram drugi odcinek. Gdzie byś chciała spędzić wakacje? Pozdrawiam. Na pewno gdzieś w ciepłych krajach, ale wiem, że nie mam zaplanowanego, zaplanowanych wakacji, bo będę chciała jeździć po Polsce i robić spotkania, tak jak kiedyś. Myślałaś, że tyle osiągniesz? Zdecydowanie nie, nie, nawet o tym nie marzyłam. Nawet o tym nie marzyłam, żeby tyle osiągnąć. Pamiętam, jak e, zaczynałam, że tak powiem, nagrywać na YouTubie i mm, pisałam sobie takie plany do końca roku, żeby osiągnąć dziesięć tysięcy subskrypcji. To był hit. Ja jakbym pomyślała sobie, to ja mówię, nie, przez następne, do końca swojego życia nie osiągnę tych dziesięciu tysięcy subskrypcji, a stało się tak, że mam już ponad sto tysięcy. Także marzenia się spełniają, tylko trzeba pomóc je realizować. Jak Ci idzie w szkole? W szkole myślę, że idzie mi spoko, jakoś takiej dużej przepaści między liceum a gimnazjum nie miałam. Po prostu, nie wiem, może inni nauczyciele, inna klasa i trochę więcej nauki, a tak to jak się ktoś lubi uczyć, to w liceum jest ok, a jeżeli ktoś nie lubi, to lepiej niech idzie do technikum. Czy podczas nagrywania na YouTubie miałaś momenty, że myślałaś, to nie dla mnie? Miałam kiedyś taki moment, kiedy w podstawówce mnie osoby hejtowały, wyzywały i dręczyły. I miałam przerwę chyba na pół roku. I myślałam, że to nie dla mnie. Nigdy tak nie pomyślałam. Prędzej pomyślałam o tym, żeby mnie w końcu przestali dręczyć. Ale się nie poddałam, bo jednak, jednak kochałam to robić, mimo że miałam, nie wiem, dwadzieścia łapek pod filmikiem i dwadzieścia wyświetleń. To dla mnie było coś. Chciałabyś mieć jakieś zwierzę? Powiem Wam, że miałam królika przez sześć lat. Em, no i to tyle. Mam rybki. Nie, nie chciałabym mieć już żadnego zwierzaka. Mam już tu swojego zwierzaka, Gustawa. Tyle mi wystarczy. Przyjaźń czy miłość? Miłość jest również w przyjaźni, jeżeli chodzi o miłość do na przykład przyjaciółki, przyjaciela, tylko taka inna miłość. Ale myślę, że wybrałabym raczej przyjaźń, bo wiecie, no w miłości nic nie jest ustabilizowane, dwie osoby się kłócą, a przyjaciół będzie się mieć zawsze. No i, i nieważne kogo by się nie poznało, to można go uznać za przyjaciela i na przykład osoby, które mi pomagają, są moimi przyjaciółmi, między innymi Jula i wszyscy, wszyscy, którzy wiedzą, którzy są dla mnie naprawdę bardzo ważni. Czy chciałabyś cofnąć czas i żałujesz jakiejś decyzji w życiu?
Cofnąć czasu się nie da. Czy chciałabym, jeżeli by była taka możliwość? Yy, chyba bym to zrobiła. Czy żałuję jakiejś decyzji w życiu do tej pory? Chyba nie. Nie, ale wiem, że na pewno jakaś by się znalazła. Kto też tak ma, że jak robi herbatę, to wlewa pół kubka wrzątku, a pół kubka zimnej wody? Dajcie znać, czy, czy jestem sam, samotna, czy wy też tak robicie. Jakie masz lęki? Na pewno pająki, ale kiedyś miałam yy, lęk wysokości, ale już przezwyciężyłam to. Od kiedy masz taki dystans do ludzi? Od yy, kilkunastu sytuacji, które mnie nauczyły w życiu. Jeżeli teraz ktoś mnie hejtuje, na przykład zacznie mnie wyzywać, to szczerze mam to gdzieś, bo ja wiem, że, że na przykład ta osoba, która wyraża swoją opinię, mówiąc szczerze brzydko, to ona po prostu jej się nudzi i nie ma nic do roboty ciekawszego, tylko dołować osoby, które już coś osiągnęły. Myślę, że to się po, po prostu mi się nabrało z wiekiem i teraz już się tak nie przejmuję tym, jeżeli ktoś mnie tam wyzwie. Ale jeżeli ktoś wyraża sugestywną opinię i powie mi, co mogłabym poprawić, co jest źle, co się nie podoba, to ja się do takiej, do takich rzeczy to ja naprawdę szanuję. Ale jeżeli ktoś mi powie po prostu, po prostu w szmacie jesteś pip, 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 nie wiedząc, nawet mnie nie znając, no to, no to sorry, ale, ale sorry, ale spadaj, o. Nadal chodzisz na siłownię? Tak, chodzę i mam taki super dobry kontakt z moim trenerem, moja mamusia też, że mm, jeżeli będziecie chcieli, to nagramy odcinek z siłowni, to dajcie znać jeszcze w komentarzach, czy y, na pewno będziecie chcieli y, właśnie taki odcinek zobaczyć na temat siłowni, bo wiem, że y, to jest coraz popularniejsze, a ja nie zrobiłam tego z tej y, okazji, żeby y, być fit albo się odchudzać, tylko po prostu zrobić to dla siebie, mieć y, silniejsze ręce, nie takie bice, tylko po prostu zrobić chociażby jedną pompkę, bo naprawdę w życiu nie umiałam zrobić pompki. Upadałam na twarz, a teraz? Teraz jest coraz lepiej, <laughs> także y, dajcie znać. Bardziej, bardziej jesteś zawsze mi zimno, czy zawsze mi ciepło? <laughs> Osoby, które mnie znają, wiedzą, że zawsze, nieważne co by się nie działo, mam zimne ręce. Teraz mi jest ciepło, bo piję herbatę, jestem w bluzie, ale zdecydowanie jestem typem osoby, yy, że zawsze jest mi zimno. W ogóle muszę przestać mówić zdecydowanie. Sorry za to. <laughs> Ale, ale po prostu tak jakoś wyszło. Twój ulubiony piosenkarz, piosenkarka, zespół. <laughs> Jeżeli mnie znacie bardzo długo, to wiecie, że Selena Gomez to jest moja ulubiona piosenkarka, idolka i jestem Selenator i tak dalej. A piosenkarz to Grzesiu Hyży. Wiecie, co się okazało? dwudziestego szóstego maja będzie w Koszalinie, na, dnie, na Dniach Koszalina i będzie śpiewał z Kamilem Bednarkiem, a Julka lubi bardzo Kamila Bednarka. Także dla nas to jest połączenie, takie kombo wybuchowe. My idziemy na to na sto procent.
Ile masz osób w klasie? Yy, dziewczyn chyba dwadzieścia pięć czy dwadzieścia sześć i czterech chłopaków, także pozdrawiam moją klasę, najlepsze na świecie. Kogo najczęściej oglądasz na YouTubie? Friza i mniej więcej. Wolisz włosy rozpuszczone czy związane? E, rozpuszczone. Nie lubię związanych włosów, bo wychodzą mi małe włoski, muszę poprawiać tą kitkę, ale lubię warkoczyki, ale nie lubię kitki za bardzo. Kiedy masz urodzinki? Dokładnie za dwadzieścia osiem dni, nie wiem kiedy widzicie ten filmik, e, trzydziestego maja mam urodzinki. Akceptujesz samą siebie? E, ostatnio zaczęłam bardzo akceptować siebie, lubię siebie. Oczywiście nie jestem perfekcyjna, że tak powiem. Nie uważam się za perfekcyjną osobę, po prostu siebie lubię i siebie akceptuję i dążę do e, samoakceptacji coraz bardziej, bo kiedyś było z tym o wiele, wiele gorzej, e, bo filmik hate to był na temat właśnie tego, jak wyglądam i jakie komentarze dostawałam pod filmikami. Pod... To też nie było po, to też nie była po części moja wina. Także teraz już wszystko wróciło do, do normy i ja siebie po prostu polubiłam. Twoje wymarzone auto to Audi A pięć, białe. Tak, od trzech lat chyba? Audi A pięć? Albo Audi teraz te wszystkie najnowsze, tylko że białe. Białe. Co robisz, że masz takie długie paznokcie? Często na vlogmasach miałaś długie yy, i ciekawiłam, ciekawiło mnie to. Yy, ja mam paznokcie teraz cztery, w sumie przedłużane, bo mi się złamały, ale chodzę do mm, mojej kuzynki na paznokcie, także jeżeli chcecie, to zapraszam, tutaj macie jej Instagrama. Yy, I ja mam żel na to położony i ten żel jest tak twardy, że po prostu paznokcie mi rosną, później się spiłowuje ten żel i znowu się nakłada ten żel, no i, i, i hybryda. Także teraz muszę iść w ogóle na zmianę paznokci. Muszę jakiś inny kolorek sobie wypatrzeć i zrobić jeszcze raz paznokcie. To by było chyba na tyle. Bardzo dużo pytanek takich luźnych dostałam, także odcinek był zdecydowanie najluźniejszy na świecie. Jeżeli oglądaliście to sobie przy herbatce czy przy kawce, to pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, yy, miłego życia. Że pamiętajcie, żeby się zawsze uśmiechać i być pozytywnymi osobami, mimo że czasami jest gorzej, wiem o tym. Po prostu chciałabym też na filmikach przekazywać Wam taką pozytywną energię, pokazywać siebie, swoje życie, bo też nie zawsze jest kolorowo, ale no jak widzicie, potrafię usiąść, coś do Was pogadać i bardzo to lubię. Także jeżeli <laughs> będziecie chcieli więcej takich luźnych odcinków, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i trzymajcie się. Buziaki, kocham Was! Pa! Wow!